Diabeł chce, żebyś przewinął dalej, ale Bóg chce, żebyś to przeczytał. Drogi Boże, dziękuję Ci za nieskończone błogosławieństwa, te wielkie i te małe, widoczne i niewidoczne. Dziękuję Ci za moją rodzinę, za Twoją miłość, łaskę i siłę, która pozwala mi stawiać czoła każdemu dniu. Panie, proszę Cię, chroń tych, których kocham. Napełnij ich serca pokojem i spokojem. Prowadź ich kroki. Niech nasz dom będzie pełen miłości, radości i zaufania. Powierzam Ci moją przyszłość. Otwórz właściwe drzwi. Prowadź mnie według Twojego doskonałego planu i daj mi siłę, gdy przychodzą chwile niepewności. Wierzę, że zawsze działasz dla mojego dobra. W imieniu Jezusa. Amen. Jeśli kochasz Pana Jezusa i się Go nie wstydzisz, napisz Amen i udostępnij to przesłanie. Nieoczekiwana dobra wiadomość może zawitać do Twojego domu.